Fabryka Farb i Lakierów Śnieżka S A została oceniona za działania w obszarze zrównoważonego rozwoju przez EcoVadis, największego na świecie dostawcę ratingów zrównoważonego rozwoju w biznesie. W wyniku niezależnej oceny Śnieżka otrzymała Złoty Medal EcoVadis, co plasuje ją w gronie pięciu procent najlepszych firm poddanych certyfikacji.
I jesteśmy bardzo dumni, bo już w tym pierwszym podejściu, przy naszym debiucie, był to debiut oceniony na złoto. Złoty medal w tym ratingu oznacza, że znajdujemy się w gronie pięciu procent firm z całego świata, które są firmami najbardziej zrównoważonymi, czyli najbardziej rozwiniętymi w obszarach E S G, które dotyczą środowiska, społeczeństwa i ładu korporacyjnego.
EcoVadis, największy na świecie dostawca ratingów zrównoważonego rozwoju w biznesie, stosuje narzędzia oceny i analizy wspierane przez platformę technologiczną i globalny zespół ekspertów wyspecjalizowanych w zagadnieniach E S G.
W zasadzie można powiedzieć, że ten rating przegląda całą firmę. Każdy aspekt jej działalności i w przypadku środowiska na przykład, w przypadku Śnieżki najwięcej znaczył fakt, że my jako jedna z jeszcze niewielu firm w regionie mierzymy ślad węglowy, czyli sprawdzamy nasz wpływ na środowisko pod kątem właśnie śladu węglowego. Nie tylko go mierzymy, ale też planujemy działania redukcji tego śladu węglowego i to jest to jeden z tych aspektów, który świadczy o wysokim poziomie rozwoju firmy w zakresie właśnie na przykład środowiska, ale tak jak mówiłam, wszystkie obszary naszej działalności były oceniane, przeglądane. No i ten wynik jest rzeczywiście status, satysfakcjonujący, tym bardziej, że w branży, w której się znajdujemy, ta średnia to było czterdzieści siedem punktów, a Śnieżka miała tych punktów siedemdziesiąt na sto. Wszystkie aspekty miały znaczenie, ale również znaczenie miał fakt, że my posiadamy strategię zrównoważonego rozwoju, czyli podchodzimy do kwestii właśnie zrównoważonego rozwoju w sposób systemowy, czyli mamy cele, które realizujemy i to też było poddane tej ocenie. To po prostu widać, że te działania, które są zaraportowane w ramach tego konkursu, nie są działaniami przypadkowymi, tylko jest to długofalowa perspektywa, również z planem na przyszłość.
Grupa Śnieżka to jeden z liderów rynku farb i lakierów w Polsce w segmencie wyrobów dekoracyjnych, jeden z największych graczy na rynku farb dekoracyjnych na Węgrzech i jeden z liderów w produkcji farb w Ukrainie. Grupa Śnieżka jest klasyfikowana do grona dwudziestu pięciu największych producentów farb w Europie.